Oto 5 rzeczy, które odróżniają prawdziwego mężczyznę od pozera. Ostatni punkt jest najważniejszy, bo bez niego pozostałe to tylko pozory. Po pierwsze, autentyczność w działaniu. Nie obiecuje rzeczy, których nie może zrobić. Jego czyny zawsze pokrywają się ze słowami, nawet gdy nikt nie patrzy. Po drugie, emocjonalna dojrzałość. Nie ucieka przed trudnymi rozmowami i potrafi wyrazić swoje uczucia. Nie wstydzi się być wrażliwy. Po trzecie, szacunek do granic. Rozumie znaczenie słowa nie i nigdy nie wywiera presji. Traktuje cię jak równorzędną partnerkę, nie jak trofeum. Po czwarte, konsekwencja w rozwoju. Stale pracuje nad sobą i nie oczekuje, że ty go naprawisz. Bierze odpowiedzialność za własne emocje. I najważniejsze, gotowość do prawdziwej bliskości. Nie boi się być sobą, nie ukrywa prawdziwego siebie za maską. Pozwala ci wejść do swojego świata bez murów obronnych. Prawdziwego mężczyznę poznajesz nie po tym, jak się prezentuje, ale po tym, jak cię traktuje, gdy nikt nie patrzy.